Jak wygląda kolacja w restauracji z gwiazdką Michelin? Razem z mamą wybraliśmy się do warszawskiej Nuty na kolację, która była moim prezentem urodzinowym od Rockmates. Nasze menu składało się aż z piętnastu niezwykle ciekawych i niespotykanych dań. Tu macie ruskie pierogi w formie dim sumów, które zachwyciłyby nawet moją babcię, a tu mizerię. Wierzcie mi na słowo, że to mizeria. Dosłownie rozwaliła mi głowę. A tutaj pokazuję, że nawet w takiej restauracji nie potrafię zjeść jak człowiek. Specjalnością Andrea Camastry jest pieczywo. Dwa rodzaje chleba, domowe masła, dyniowe Hokkaido, a nawet kawałek pizzy. Prawie każdy składnik, który trafia na talerz, jest przygotowywany własnoręcznie w restauracji, a sama kolacja to nie tylko genialne jedzenie, ale też cudowny klimat i obsługa na najwyższym poziomie. Tu rosół, tu tatar, tu ramen, tu bułka, tu gołąb, a tu najlepsze danie kolacji, czyli sandacz z tajskim curry i paprykowym Pringlesem. Deska serów, która nie była do końca deską, składała się z trzech serowych dań, na przykład niepozornego gruszkowego szota. Na koniec coś słodkiego, czyli szarlotkowe lody mleczne i ciastko.